Jak sprawdzić N siedemdziesiąt pięć i turbinę w jeden dziewięć T D I? Prosto wchodzimy w, ba-, w Basic Setting zero cztery w silniku i wybieramy tu grupę jedenastą. jedenasta i Enter. I mamy tutaj, samo się robi po prostu. Zwiększa obroty na tysiąc czterysta, wyłącza, y, zaworek i go włącza. To są poprawne parametry. U mnie wszystko działa, turbina nie przeładowuje, wszystko jest w normie. Jest w-, załączony zaworek na maksa i jest zero jeden bara doładowania, jest wyłączony i nie ma, nie, nie ma doładowania, jest dziewięćset osiemdziesiąt. Czyli jest nawet podciśnienie w dolocie, delikatne. Takie są poprawne wartości. Ma się kontrolka świecić świec żarowych i tak ma to działać. Znowu się załącza. O to chodzi, że jak na wyłączony ma być zawsze na tego, poniżej jednego. Yy, poniżej atmosfery ma być po prostu, zawsze tak ma być.